Inwestor, który jest dekarzem z bardzo dużym doświadczeniem, na swój dom wybrał nowy produkt firmy balex Metal, panel na rąbek Elegant 2.0. Zwróćcie uwagę na detale. Dach pokryty jest panelem na rąbek stojący Elegant 2.0. Panel prezentowałem na odrębnym filmie. To, co nas cieszy, to fakt, że Paweł, który jest tutaj inwestorem, ale jednocześnie jest dekarzem, wybrał panel Elegant 2.0 na dach swojego domu. Jest to potwierdzenie cech, które prezentowaliśmy i które podkreślamy na każdym kroku. Mikroprofilacja, piękna, fajna faktura, która się doskonale prezentuje na tego typu dachu. Klapka zamykająca zamek, która oczywiście zabezpiecza przed penetracją wody, ale też wizualnie spełnia swoją funkcję. I podgięcie, podwinięcie tutaj krawędzi okapowej, które w tej chwili może jest mało widoczne, natomiast ono pozwala na zaczepienie obróbki okapowej, po której woda spływa do rynny. Panel prezentuje się doskonale. Widzieliście, jak były obrabiane wiatrownice. Mają bardzo fajny, przestrzenny kształt. Można to zrobić w sposób absolutnie bardzo ciekawy i bezpieczny. To, co chciałbym jeszcze pokazać tutaj pod rynną. Zwróćcie uwagę, jak zostało obrobione tutaj czoło i deska podrynnowa. Również została obłożona tymi samymi panelami na rąbek stojący. One w sposób ciągły, płynny, niejako z połaci dachu, schodzą tutaj na tą deskę i architektonicznie prezentuje się to w sposób doskonały. Wszystkie elementy tego pokrycia dachowego zostały wykonane z tego samego surowca, z tej samej blachy, co panel na rąbek stojący Elegant 2.0, tak samo wszystkie obróbki i wszystkie elementy składowe. Ta obróbka wiatrownicowa ma elegancki, przestrzenny, taki skrzynkowy kształt. Krawędziówka jest obłożona tymi samymi też panelami, co pokrycie dachowe, panelami Elegant 2.0. Zwróćcie uwagę tutaj na tą obróbkę pod spodem. Ona kryje tą przestrzeń pomiędzy zamkami, żeby całość była szczelna i zwarta. Zamki tutaj od dołu tych elementów paneli też są zabezpieczone klapką, żeby woda nie penetrowała tego miejsca i żeby to po prostu ładnie wyglądało też od spodu. Całość tego pokrycia dachowego tworzy zwartą bryłę i prezentuje się doskonale architektonicznie.
W dzisiejszym odcinku pokazaliśmy Wam, jakie nowe możliwości daje panel na rąbek Elegant 2.0. To doskonałe pokrycie dachu, ale pamiętajcie, to również doskonały produkt na elewację.